Pokażę, pokażę Wam też, jak się mają bananowce po burzy. I przy okazji będzie aktualizacja. Tutaj mam Ensete glaucum z nasionka. No, listek już bardzo ładny. Tutaj mam Ensete lecongietii. Także bardzo ładnie rośnie. Pieniek też już dostał ładny. I takie czerwone wybarwienia dostaje. No i kolejny listek idzie. Ensete ventricosum zielony. Też ma się dobrze. Tutaj wyjąłem Musa arunachalensis. Też już wybarwienia są widoczne. No i kolejny idzie z środka. Tutaj nowy nabytek, czyli Musa sikkimensis Bengal Tiger. Taka sadzonka dostała piętnaście litrów kastrę. No i tu będzie stała sobie przez całe lato. Gunnera. No te liście to już są konkretne. Bardzo ładne. Tu idzie kolejny. I tutaj kolejny. A ten tak zmarniał. To jest ten najstarszy liść. Więc nie ma co się przejmować chyba. Ensete ventricosum maureli. No ten to już niezłą rurę kręci. No i te liście coś pięknego. Pieniek też już ładny. Tak się prezentuje.
Musa yunnanensis. Też, też już podrósł dosyć ładnie. Wybarwionka też posiada. Bardzo ładnie. I z środka kolejny oczywiście ciśnie. Bardzo ładny. Tutaj Vinsan i Vinsan bez zmian. No i Princeps także bez zmian. No i Helens hybrid. Oczywiście. To na tyle. Na razie.